Wi- witam, witam. Nie mieć za dużo ilość osób, ale witam. Dobra, wejdę na tego YouTube'a. O, dobra, już się pojawiło na YouTubie. Siema, siema, witam. Siema, siema, dobra, nie będę przedłużał. Utrzymałem się. Tak, utrzymałem się. S. S, utrzymałem się. Dobra. Elita trzy wiadomo. Dobra. O, lecimy, lecimy. Od środeczka może tym razem. Potężne, potężne nagrody. Pod, pod overall Saloniera bierzemy. Dzięki, dzięki. Może jakiś Sancho mi dropnie. <laughs> O, Fekir. Kolejny pod S B C. Wow. Po prostu wow. Dobra.
No, teraz lecą tak potężne paczki, że tutaj sobie ikonę chyba trafię. Jaką ikonę? No, bardzo dobrze było. Są ekrany. To jest... To jest informator, tak, tak. To jest... Nainggolan, okej. O, kiedyś był dobry. No jeszcze jakieś dwa informiki randomowe. Jesteś w ogóle warty? O. Pod przepałę. Dobra, w ogóle sobie streama ogarnę. Mogę skwisować to, się nigdzie, nigdzie nie przyda. Coś się odwala niefajnego. Dobra. O, i teraz najpotężniejsza paczka. Druga najpotężniejsza paczka może. Ultimate. Ło, nominowany to jest? Nie, to jest Party. O, sąsiad się odpalił. Super. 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 Fajnie. No, pozdro sąsiada totalny. By mnie pewnie obudził, bo bym spał jeszcze teraz normalnie. Dobra. No, super, super. Ty, ikona! Ikona! Anglia. S P. X D. Serio ikonę trafiłem, kto to jest? Optimus? Lampard. <laughs> Nieźle. Pozdro. Frankie Lampard. No, jeszcze potężny Jimenez.
Tylko co z nim zrobię, z tym Lampardem? Jakby to był, jakby to był Gerrard chociaż albo Ferdinand. No nie, niewymiennej, niewymiennej. No opaka Ultimate. Niewymienna z D R-ki. Dobra. Skoro mam takie szczęście, to skoro mam takie szczęście, to od razu otwórzmy trzech piłkarzy letni żar bez żadnego zastanowienia. No jest Tots. Messi. To jest Gomez. Dobre. Jest okej. Tak, tak. Wiadomo, to chyba odwrotnie. A Marcia z zmiennikiem Jimeneza. O. To zależy wszystko od niego. Dobra. No jest git. To ten dwieście, sześćset. Jest git, jest git. Jest dobrze. Jest dobry zarobeczek nawet. Jeszcze jakieś może paczka dla widzów? Nie, dobra, nie będę się kusił, nie, wa nie warto, nie warto. Nie, nie warto. To jest dwadzieścia pięć ka, to jest coś totalne. Coś, może jakieś S B S zrobić jeszcze potężne. Nie, no nie będę już nic robił. E, szybki, szybki stream, to miał być tylko z nagród. Więc dzięki, dzięki za streama. O kurde, co odwaliłem? Jeszcze nie jest koniec.